No.
Najpierw podnieść łapkę w górę i subskrypcję. <laughs> O to ci chodzi.
Very good! Cześć, Ignacy.
Cześć.
Jak się czujesz?
Cześć, dobrze cię czuję.
<laughs> O,
<laughs>
Proszę.
mamusia jak zrobi, to nie ma co, nie ma we wsi.
Zdrowie.
Zdrowie, zdrowie, ojciec.
Zdrowie wasze w gardło nasze.
Tak jest, tak ma być. Siadaj, mamusiu. Tu weź to.
Zdrowie wasze w gardło nasze.
Tak jest. Co tam, ojciec? Jak się czujesz?
<laughs>
Co? Wczoraj nazbieraliśmy się winogron, co?
Jak się mam nauczyć? To bardzo dobrze się czuję.
No, tylko nogi bolą, co?
No, nogi, <laughs> wszystko, wszystko mnie boli, nie tylko nogi.
A to nawet patrz, z lodem dostaliśmy od razu. To, torta z lodem, ja cię kręcę.
Nie tylko nogi mnie bolą, ale i...
Poczekaj, to może do Malu jeszcze zadzwonimy, co?
Zadzwoń, niech się cieszy dziewczyna.
Hmm. Dobra. Poczekaj, to ja wezmę telefon. Gdzie jest telefon mój?
Nie wiem.
<laughs> Niech się dziewczyna cieszy. Uśmiechu nigdy nie za wiele.
Tak jest. Trochę za blisko ta kamera chyba siebie, mama. Na ojca weźmiemy. O. Dobrze wyglądasz, nie martw się.
A czemu na ojca?
No, to przystojny jesteś.
Bo ojciec lepiej wygląda.
<laughs>
<laughs>
Czekaj, zadzwonimy do Malu, będzie się cieszyła.
To ojciec lepiej wygląda?
A nie, ona jest na tym chyba teraz. Ma sympozjum w Cagayan de Oro. Ale spróbujemy.
Zadzwonisz to na przerwie.
Mama się będzie denerwowała, jak na tuba wyrzucę, że jak, jak nie będzie... Jak...
Nie.
<laughs> Tak!
Się powinna cieszyć.
Oczywiście, że tak. No, tutaj kwiatki, tutaj ojciec, kwiatki, kawusia. Wszystko jest na miejscu, jak u mamusi. Co, dzwonimy do niej, czy nie dzwonimy?
Dzwoń. To komu zaszkodziło?
Ty to cały stół łapie?
Nie. No, nie odbiera. No i co tam, kochani, myślicie o tych moich Filipinach i o tych moich wygłupach? Możesz, mamusiu, możesz powiedzieć szczerze. <laughs>
Że głupotę robisz.
Stara głupi, nie? O, tam głupotę. Do, świat, do odważnych świat należy.
Jak ci się podoba ta moja Malu? Będzie z niej coś, czy nie będzie?
A przywieziesz ją, a przywieziesz ją tu?
<laughs> Jak dostanie wizę, to oczywiście, że tak. Mama, mama już jest zestresowana po tych moich wszystkich przygodach. <laughs> Hmm?
Przywieź ją tu, to będzie miał tą matce pokazać.
Ale ja wam powiem, mama to jest taka, że ona tak tutaj jej się nie podoba, ale to jest moja największa fanka na YouTubie. <laughs> I ogląda cały czas mnie. Non stop. Jak tylko wrzucam, to tylko mówi cały czas, że, <laughs> że już widziała, a te filmy, które wysyłam teraz, stare, to znaczy stare, z, prze, z, przeszło, z przeszłości, jak mamie wysyłałem takie prywatne na WhatsAppa, to mówi, że łe, to już widziała, to już stare. <laughs> I co, mamo, powiedz mi, jak jestem tam na Filipinach, to tęsknisz trochę za mną, czy nie tęsknisz? <laughs> Mama się wstydzi.
Mama się nie wstydzi.
Ale za dużo nie chcesz powiedzieć, co? <laughs> No ale taka, tak, no.
Nie chcę, nie chcę, żeby mnie w świecie oglądali.
No ach to.
A widziałeś mamę, żeby się nie przejmowała?
No pewnie, że się przejmuję. No ale jak jestem na Filipinach, to codziennie ze sobą rozmawiamy, nie?
No codziennie. No spróbowałbyś nie.
<laughs> Ja wam powiem, mama się stresuje, bo ja tam dużo jeździłem, podróżowałem motocyklem. Po tych promach, nie promach, w nocy jazda, tam po tych wyspach. Nie to jak to matczyne serce trochę się denerwowało, no.
Że tam ktoś
Tak, trochę dziki naród.
No naród trochę jest, no. Ale
bardziej dziki niż Polaki?
no.
Tak?
Czasami się zastanawiam, kto tu jest bardziej dziki, czy oni, czy my.
<laughs>
No.
Oni są bliżej natury.
Tak, jeszcze w tych, w tych czasach teraz co przyszły, to już w ogóle.
To jest inna natura całkiem.
No. Ale malu okej, nie? Jak tak się widać.
Nie, ładna dziewczyna.
Ładna dziewczyna, zaradna, swoje kurczaki.
No ale daleko jest, a nie...
Zasuwa.
To przywieź ją tu i już.
Mądra dziewczyna.
Mm.
Przywieź, przywieź ją tu i z głowy.
Przywiozę. Przywiozę, przywiozę. Przywiozę, tylko dwa razy się staraliśmy o wizę i dwa razy nie dostała, no ale może tym razem się uda.
Niech zostaje. To weź nią ślub i już.
No, już trzymaj mnie. No spokojnie. Hmm. Czekaj, bo to Paulinka też nas będzie oglądała.
Tak?
Wszyscy.
<laughs>
No. Jest już nas w społeczności prawie tysiąc, ponad tysiąc.
Ale Paulina jest w Międzyzdrojach.
Tam też jest internet, nie przejmuj, <laughs> nie przejmuj się. No.
Ja wiem, że jest.
I teraz coś, mama, ja wam muszę powiedzieć, mama to jest taka, taka ten z ojcem, o, tu YouTube, Facebooki, to je, nie, je, nie są jej obce, ona tutaj kontakt ze mną ma nie tylko na, na, tylko na WhatsAppie czy na Skype'ie, ale wszyscy, na wszystkim to jest taka artystka, no to wiecie,
Na wszystkim. Ja sobie wczoraj pogadałam z Janką z Ameryki.
to nasza ciocia w Ameryce mieszka, teraz miała operację, jest starsza nawet od mamy, nie?
<laughs>
Ona jest starsza od ciebie?
osiemdziesiąt pięć lat.
osiemdziesiąt pięć lat. O dwa lata, o ile? O cztery lata.
Pewno.
O cztery lata starsza od mamy, a też zasuwają sobie tutaj dwie babeczki gadają. No. Ojciec, a ty co ty myślisz o tych moich wyjazdach na Filipinach?
Jedź i przywieź ją tu.
<laughs> Ha, bardzo dobrze. No.
<laughs>
Nie, to jest postawa godna polecenia. No. Bo ja teraz szóstego listopada jadę, bilety już kupiłem.
No i przywieź ją tu i z głowy.
No.
No to już mu powiedziałam, albo zostajesz tam, albo przywozisz ją tu.
O, o, no, mama, mama nie ma problemu, żebym ja tam został. Do pierwszych dwóch miesięcy, a potem już wydzwania do mnie, kiedy wracam.
Nie, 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 żadne zostawanie. Ojczyzna w potrzebie.
O, <laughs> o, słyszeliście? Ojczyzna w potrzebie, a takich rodzynków jak ja to to potrzeba. No, także jak widzicie, ja obrócę kamerę.
Wojskowe słowa, ojczyzna w potrzebie.
Jak widzicie, my tu sobie kawkę pijemy u mamusi. Moi rodzice znają Malu. No ona teraz jest w Cagayan de Oro i tam ma z pracy coś. No ale ten, ale...
A do kogo ty to mówisz?
Yy... <laughs> Teraz się udało, ojciec. Do kamery przecież. No, także tam Malu ma, Malu no, ma sympozjum jakieś tam z pracy. Także jak widzicie, moi rodzice znają Malu. Tutaj mają, mam pełną aprobatę <laughs> i namaszczenie. Także jak wiecie, jak ro, rodzina wszystko wie i, i, i jeszcze tamte moje wygłupy aprobują, boją się, ale aprobują, to wszystko jest w porządku. Także no to co?
Poszła dziś. Wyszłam na taras, przyjdę zaraz.
Nie odbiera.
Nie odbiera.
Mówię, wyszła na taras, przyjdę zaraz.
O, jest. Halo, halo! Halo?
I'm in the meeting.
What?
I'm in the meeting. I will call you back.
Oh, wait, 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 I want to see you.
Hm.
Your signal is so bad.
Because we're inside the building.
Oh, say only I'm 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 make the interview with I make the interview.
<laughs>
Wait. Make the interview with a parents.
<laughs>
Say something for the my parents.
Uh, dzień dobry, Mama Yasha.
O, dzień dobry, dzień dobry.
A, dzień dobry, dzień dobry.
Dobry, Tato Ignac.
Trzymaj się.
Dzień dobry. No, czekaj.
<laughs>
Trzymaj się. Piję kawa.
Pijesz kawę?
Piję herbata.
Tak.
Piję kawę.
Na zdrowie.
Okay, Malu, you be a busy, yeah? Yes?
Yeah, little bit.
Okej. Malu jest teraz bardzo zajęta, bo jest tam na tym.
A, do, a to nie to.
Okej. To papa!
To przepraszam.
To pa, pa, trzymaj się.
Trzymaj się.
Trzymaj się.
Siema, siema.
Siema, siema, siema.
Pa, pa.
Papa, trzymaj się.
Okej.
Co żeś tam snocił znów?
Nic nie skończyłem. Okej. No, także Malu
A ona co robi teraz?
w pracy jest. W pracy jest i nie może za bardzo rozmawiać. No.
No nie, bo tak, tak cichutko też mówiła, nie?
No, no dobra. Dobra, to jeszcze raz na razie. Pa, pa. Pozdrawiam i na razie. Pa, pa. Cześć, mamo.
Przynajmniej wesoło w domu.
Cześć ojciec, powiedz cześć.
Cześć.
No, salamat, jak to mówią e, Filipińczycy i, i do później. Nara, pa.